Poniedziałek, 20. tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Ezechiela prorok opowiada o bardzo smutnym wydarzeniu z jego życia. Otóż Pan Bóg powiedział do niego: zabieram ci radość twoich oczu. Co to jest radość oczu proroka? Okazuje się, że to jest żona. Żona mu zmarła. Pan Bóg zabronił mu płakać, lamentować. Miało to być znakiem dla narodu, że również naród straci radość jego oczu, to znaczy świątynię. Zostanie ona zniszczona, zburzona. Naród nie będzie również mógł płakać i lamentować, będzie w pewnym sensie w takiej gorzkości czy trudzie przeżywał ten zawód czy ten ból. Bardzo trudno w życiu jest doświadczać takich rzeczy jak prorok Ezechiel. Kiedy mamy radość naszych oczu, żonę, dziecko, rodziców, męża, przyjaciół, kogoś bliskiego i w pewnym momencie Bóg ci go zabiera, życie ci go zabiera, ludzie ci go zabierają. Bardzo trudno jest wtedy przeżywać, bo człowiek nie wie dlaczego, czemu to się stało. Nie zawsze przyjdzie takie słowo mocne i pokrzepiające jak ze strony Ezechiela. Nie zawsze to zostaje wytłumaczone, nieraz trzeba czekać lata, żeby zrozumieć, po co to wszystko jest. I to pierwsze czytanie w pewnym sensie pomaga ludziom jakoś zrozumieć, tym, którym jest ciężko. Może nie tyle pomaga zrozumieć, ale jakoś uświadomić sobie, że nie jestem pierwszy, który cierpię. Są ludzie, którzy cierpią tak jak ja. Są ludzie, którzy cierpieli przede mną, będą cierpieć po mnie. Że jest to jakiś element doświadczenia ludzkiego. Tak, tracę. Tracę coś bliskiego, tracę coś bardzo ważnego, bez sensu, bez przyczyny. Nie umiem sobie tego wyjaśnić. Mogę tylko prosić Pana Boga o cierpliwość, aż nadejdzie taki dzień, kiedy zrozumiem, dlaczego się tak stało, a nie inaczej. Psalmista pyta Izraela, dlaczego gardzi skałą, co ciebie zrodziła. Zapomina o Bogu, który dał ci życie. Możemy powiedzieć, jak można gardzić Bogiem? Jak można odrzucać Pana Boga? No być może takie doświadczenie jak Ezechiela. Jak mamy jakieś nieszczęście w życiu, może spowodować coś takiego, że człowiek się zbuntuje. Człowiek powie, ja nie chcę w takiego Pana Boga wierzyć. Ja po prostu no nie chcę, nie rozumiem Go. Może być jakaś taka pogarda wobec Pana Boga. Ale psalmista mówi o tym, że jeżeli człowiek będzie gardził Panem Bogiem, że jeżeli człowiek odrzuci Pana Boga, to nie będzie to miało dobrych skutków. Nie będzie miało. Tak jak możesz się obrazić na źródło, możesz się obrazić na powietrze, na wodę, na pokarm, ale to nie będzie miało dobrych skutków. Że jeżeli my odrzucamy Pana Boga, to może przyjść takie doświadczenie, że będziemy mieli poczucia odrzucenia przez Niego.
Nieraz ludzie mówią, gdzie jest Pan Bóg, dlaczego ja Go nie doświadczam, dlaczego nie czuję Jego bliskości, dlaczego nie czuję Jego miłości. No właśnie, zadaj sobie pytanie, czy nie gardziłeś Nim wcześniej, czy Go nie odrzucałeś, czy tak naprawdę nie myślałeś sobie, że Pan Bóg to nie jest do niczego potrzebny. Czasem brak bliskości Boga i brak tej pomocy ze strony Pana Boga może być po prostu konsekwencją, że myśmy Nim gardzili, że myśmy przez lata uważali, że dla wszystkich mamy czas, ale nie dla Niego, dla wszystkich możemy się poświęcać, ale nie dla Niego. Wszystko jest dla nas ważne, ale nie Pan Bóg. A Pan Bóg przecież jest ważny. On nas zrodził. Bez Niego byśmy nie byli na świecie. Bez Niego nie moglibyśmy w ogóle myśleć nawet o przyszłości, o tej najpiękniejszej przyszłości po śmierci. W Ewangelii Jezus spotyka młodzieńca, który pyta, jak ma osiągnąć życie wieczne. No i Jezus nie mówi, że ma sprzedać wszystko, co ma, ale zachowuj przykazania. Że jeśli chcesz osiągnąć życie wieczne, zachowuj przykazania. Też bardzo ciekawe jest to, że Jezus nie mówi, o, życie wieczne już masz, nie przejmuj się, jesteś zbawiony wiarą. Ale mówi do niego, zachowaj przykazania, przestrzegaj przykazań, tak jakby one były drogą do życia wiecznego. I rzeczywiście pyta on, które, Jezus wymienia jakie przykazania i on mówi, że zachowuje te wszystkie przykazania od młodości. A więc, ale jednak czegoś mu brakuje. Brakuje mu takiego życia głębokiego, które będzie tak głębokie, że przeniknie nawet śmierć i zaprowadzi nas do życia wiecznego. I wtedy dopiero, kiedy Jezus widzi, że w jego przypadku nie wystarczy zachowanie przykazań Bożych, mówi do niego, idź, sprzedaj wszystko, co masz i pójdź za mną. Młodzieniec nie był w stanie, dlatego odszedł zasmucony. To taki bardzo mocny motyw Ewangelii, kiedy tak naprawdę wystarczyłoby zachowywać przykazania, żeby otrzymać życie wieczne. Że są tacy ludzie, którzy no wystarczy, jak zachowają dekalog, on i tak wystarczająco ciężki. Natomiast wielu z nas zachowuje dekalog, nie kradniemy, nie zabijamy, nie cudzołożymy, w sądzie nie składamy fałszywych zeznań, czcimy ojca i matkę swoją, ale gdzieś w głębi serca czujemy, że to nie jest jeszcze życie, że nam czegoś brakuje. Jezus mówi, no to pozbądź się tego, co jest balastem. Pozbądź się tego, do czego jesteś przywiązany. Pozbądź się tego, z czym jesteś zniewolony, a zobaczysz, że wtedy będziesz miał prawdziwe życie. I tu jest ten najtrudniejszy moment, najtrudniejsza odpowiedź, czy ja będę w stanie zostawić to, co nie mam zabronione, ale co mnie hamuje w tym, żeby żyć prawdziwie? Czy jednak stwierdzę, nie, nie, nie. Są rzeczy, których się nie pozbędę, nawet gdybym miał się pozbyć życia wiecznego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.